Zobaczcie, że kwota faktury nie jest duża, to jest ostatnie półrocze 2022 i tak naprawdę na tą kwotę składają się wyłącznie opłaty za przesył. Witajcie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj filmik, w którym chciałbym Was poprosić o pomoc. W związku z fakturą, którą zostałem oraz w związku z tym, co na tej fakturze mogę zauważyć. Zobaczcie, że kwota faktury nie jest duża, to jest ostatnie półrocze 2022 i tak naprawdę na tą kwotę składają się wyłącznie opłaty za przesył. Natomiast jak sobie przejdziemy do miejsca, w którym mamy informacje na temat ilości energii, która jeszcze nie została rozliczona, czyli tak naprawdę tej energii, którą mam zmagazynowaną w sieci energetycznej, to jest to 6700 kwh. No, sporo i szczerze mówiąc myślałem, że pompa zużyje więcej energii, okazuje się, że zużyła mniej. Oczywiście zima się nie skończyła i tej energii jeszcze trochę tutaj z tego magazynu w PGE nam ubędzie. Natomiast no, ja myślę, że gdzieś za miesiąc ten magazyn będzie w takim stadium, że on nie będzie się już zmniejszał. Pewnie mniej więcej będzie się trzymał na tym samym poziomie i później z każdym dniem będzie coraz więcej sytuacji, w których te dodatkowe kilowatogodziny będą ładowane do takiego magazynu. No i moje pytanie do Was jest takie, co zrobić z tą energią, która zostaje mi w nadwyżce? Jak ją wykorzystać? Co można z nią zrobić po to, żeby po tych 12 miesiącach ona się nie przeterminowała i tak naprawdę nie wyparowała z mojego konta? Jakieś tam pomysły gdzieś tam w internecie widziałem, typu kopanie bitcoinów, co tak naprawdę akurat w moim przypadku mnie to nie interesuje. Natomiast no, chciałbym poznać Waszą opinię, co można z tą nadmiarową energią zrobić. Coś w sposób taki rozsądny, który to sposób da mi jakieś jakby benefity z z tej energii, dodatkowej energii, którą posiadam. Czekam na Wasze pomysły. Fajnie by było znać Waszą opinię, co właśnie możemy zrobić w takiej sytuacji. Z góry dziękuję za Waszą pomoc. Subskrybujcie kanał. Do zobaczenia. Cześć.